Ciekawy tip, gdy korzystasz z Canva, jeżeli zdjęcia, które starasz się wyszukiwać chociażby w elementach, Tobie nie wystarczają, to pamiętaj, że możesz wyszukiwać przeróżne zdjęcia w różnych serwisach ze zdjęciami stokowymi. I tutaj oczywiście warto zapoznawać się z warunkami licencji. Jeżeli warunki licencji są ok i chcesz skorzystać z danego zdjęcia, to zobaczmy, otworzymy sobie w nowej karcie, szybko przejdziemy do takiego zdjęcia i to, co możemy tutaj zrobić, to po prostu skopiować sobie taką grafikę i jeżeli ona jest dla nas wystarczającej jakości, to po prostu ją kopiujemy. Następnie przechodzimy do naszego projektu w Canva i robimy kontrol V, czyli wklejamy i z takiego zdjęcia tutaj możemy korzystać. Oczywiście pamiętaj, że także w Canva możesz zainstalować dodatkowe aplikacje, które pozwalają Ci mieć dostęp do większej ilości zdjęć. Mam na myśli chociażby aplikacje Pixabay, Giphy czy też Pexels. Aby je zainstalować, wystarczy, że przejdziesz sobie do, na sam dół i tutaj pojawi się więcej i możesz te poszczególne aplikacje zainstalować, które dotyczą właśnie zdjęć. Zachęcam i do zobaczenia w kolejnym materiale. Oczywiście będę wdzięczny za polubienie, pewny komentarz, a jeżeli chcesz wiedzieć więcej o Canva, to możesz skorzystać z moich kursów. Ich najlepszą ofertę zawsze znajdziesz na mojej stronie Jak się rozwijać, a dodatkowo wiele cennych materiałów znajduje się na moim kanale YouTube, więc także i tam Ciebie zapraszam. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!